Hej, dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski się kłania. Dzisiaj zaczynam filmować od krzyża, przy którym się modliłem, jak mój dziadek zmarł. To jest krzyż w latach siedemdziesiątych. Jak mój dziadek zmarł, to było jego, jego pole, jego posiadłość. Spadł z, spadł z jabłonki. Nie wiem, czy ta jabłonka jeszcze rośnie, czy nie. Spadł z jabłonki, uderzył głową o, o pień i tak zmarł. I to jest właśnie ten krzyż, przy którym się modliłem, w którym wygłosiłem przemówienie do, do moich bliskich, którzy byli na tym pogrzebie. To byli ludzie od Liniarskiego, czyli o, z Armii Krajowej, była specjalna delegacja z Warszawy. Tutaj w tym miejscu tysiąc osiemset, widzę, że jest rok zbudowania tego krzyża, podejrzewam tysiąc osiemset trzy, sześćdziesiąt, tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy albo osiemdziesiąt trzy. To jest właśnie to. A żeby troszeczkę zmienić temat, to przyjechałem oczywiście tutaj w tych Olszynach. Rosną, rośnie pokrzywa. Narwałem właśnie tej pokrzywy. Ostatnio robię wywary świetne. Są na, na ten, jak się nazywa, na, na pęcherz, na, na zdrowie. Pokrzywa jest jednym z najlepszych antybiotyków. Najwspanialszym, bardzo zdrowym. Także e, pokrzywa, która jeszcze nie przekwitła, która jeszcze nie przekwitła, dlatego że trzeba zbierać ją, e, zrywać ją e, w, w tym liście pokrzywy trzeba zrywać pod koniec kwietnia albo na początku maja. Także to są te olszyny. Ta posiadłość w tej chwili już nie należy do nas, byśmy ją sprzedali. I tutaj. Także przepiękna pogoda, ślicznie, ciepło. Mam sentyment do tego miejsca, no bo mam sentyment do mojego dziadka. O, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Hasta la vista.